Ej, jak się drzwi otwiera?
E się otwiera.
Mam pakę!
Umiesz rozbroić?
No raczej, pewnie, że umiem. Kurde, tylko który teraz kabel przeciąć? Może lewy? Prawy? Nie, lewy chyba to był. Nie, dobra, prawy. Na pewno prawy.
Ja pie... Z kokosem byśmy wygrali. A jedź.
Cześć Kokos, z tej strony Łosiu. Jak zapewne wiesz, wraz z Kycem organizujemy maturę z gier komputerowych. No i z tej okazji bardzo serdecznie chcieliśmy zaprosić do udziału Ciebie i Twoich widzów. Matura startuje już 23 maja o godzinie 18. Mam nadzieję, że wpadniesz, bo my będziemy za Ciebie trzymać kciuki. Do zobaczenia.